Witam Państwa w studio Polskiej Telewizji Regionalnej i zapraszam na serwis informacyjny. Rodzice byłych żołnierzy zostali uhonorowani srebrnym medalem. Czy będzie budowa drugiej części łącznika autostradowego Dębica Wschód? Dzień Godności Osób Niepełnosprawnych. W budynku Starostwa Powiatowego w Dębicy zostały wręczone srebrne medale za zasługi dla obronności kraju. Odznaczenia zostały przyznane przez ministra obrony narodowej rodzicom żołnierzy, którzy wzorowo pełnili służbę.
W asyście starosty powiatu dębickiego podpułkownik Mirosław Ciesielski, wojskowy komendant uzupełnień w Mielcu, wręczył 14 srebrnych medali rodzicom co najmniej trzech żołnierzy, którzy wzorowo pełnili służbę wojskową w obronie naszego kraju. Odznaczenia zostały przyznane przez ministra Mariusza Błaszczaka mieszkańcom miasta i gminy Dębica oraz gmin Pilzno, Ropczyce i Wielopole Skrzyńskie. Uroczystość odbyła się w Starostwie Powiatowym w Dębicy.
Synowie służyli w latach zarówno 70., 80., niektórzy nawet i w 90. Była to wtedy też zasadnicza służba zawodowa, która trwała 2 lata. Więc ci synowie byli po prostu kilkaset nawet kilometrów od domu. Często widzieli się z rodzicami tylko na przysiędze bądź na jakichś dłuższych urlopach. Była to ciężka służba, wymagająca wiele poświęcenia, ale i też dająca dla nich, powiedzmy, dużo doświadczenia. Wracali czasami jako już dorośli mężczyźni.
Ci młodzi chłopcy znikali na 2 lata. Na pewno była wielkim obciążeniem dla tych gospodarstw rolnych, w ogóle dla wszystkich rodzin. Z tego powodu myślę, jest bardzo ważne, żeby po latach podziękować, wyrazić wdzięczność za te troski, za te problemy, za te utrudnienia, które wtedy ta służba wojskowa dla tych rodzin powodowała. Natomiast ona miała znaczenie dla naszego bezpieczeństwa, dla naszego kraju. I trudno tu, myślę, dzielić ludzi, którzy w tej służbie wojskowej brali udział na czasy, które akurat były. Całe szczęście, że te czasy pomiędzy końcem wojny a dzisiejszym dniem nie wymagały od nich poświęcenia najwyższego życia, chociaż trzeba pamiętać, że zdarzały się takie sytuacje, gdzie Polacy na misjach, czy w Afganistanie, czy w Iraku, czy w Kosowie, czy w ogóle na Bałkanach jednak ginęli i życie oddawali, więc no, tym bardziej myślę, że jest ważne, żeby jednak tą niebezpieczną Służbę dla naszego kraju doceniać i dla rodziców oczywiście przekazywać wyrazy naszej wdzięczności i najwyższego szacunku dla nich.
Odznaczenie to stanowi uznanie dla osób, które swoją pracą lub działalnością przyczyniły się do rozwoju i umocnienia obronności kraju. Medal ten można nadawać również w celu okazania wysokiego uznania rodzicom, którzy wychowali wiele dzieci na wzorowych i ofiarnych żołnierzy. Przybyli na uroczystość wręczenia tej odznaki rodzice nie kryli wzruszenia i poczucia dumy ze swoich dzieci.
Najstarszy syn Kazimierz służył w wojsku w Żaganiu.
Co pani z tego okresu pamięta?
A wszystko pamiętam. Ja tęskniłam bardzo za nim, jak był w wojsku, bo długo nie, długo nie przyjeżdżał. Bardzo się bałam, on służył w wojsku w saperach. To te mosty robili, to wszystko. Ja się bałam, że się utopi. Przeżywałam to bardzo.
Trzech synów miałam, także jestem bardzo zadowolona z nich i naprawdę służyli rzetelnie. Jeden był w Wesołej, drugi był w Brzegu, a trzeci był w Opolu.
Jeden Jacek był w Grudziądzu w wojsku, drugi syn był w Nowym Dworze Mazowieckim, a trzeci był w Dęblinie w wojsku. Dumnym jestem, panie, że wychował trzech synów, czterech, tylko że jeden w wojsku nie był.
Po odśpiewaniu hymnu narodowego przy uroczystej oprawie muzycznej Wojska Polskiego zostały wręczone odznaczenia i upominki. Następnie każdy uhonorowany medalem miał wykonane pamiątkowe, okolicznościowe zdjęcie. Na koniec wszyscy uczestnicy wysłuchali pieśni reprezentacyjnej Wojska Polskiego My Pierwsza Brygada.
Burzliwy przebieg miała ostatnia sesja Rady Miejskiej w Dębicy. Mimo obywatelskiej inicjatywy uchwałodawczej nie powstaną Rady Miasta, Seniorów i Młodzieżowa.
Bo ja tym młodym ludziom w oczy popatrzę, ale państwo już dzisiaj, radni Prawa i Sprawiedliwości, nie popatrzycie. Dziękuję.
Marcin Łączak, inicjator powołania Młodzieżowej Rady Miasta, był zbulwersowany tym, że przewodniczący Rady Miejskiej nie poinformował go o tym, że podczas obrad nadzwyczajnej sesji będzie procedowana uchwała o powołaniu Młodzieżowej Rady Miejskiej.
Ja przede wszystkim skomentuję tryb, w jakim ona została, z jakim ten punkt zostaje rozpatrywany. Nie rozumiem tego totalnie, bo proszę Państwa, proszę sobie wyobrazić, że jestem w domu, włączam transmisję poprzez portal YouTube sesji Rady i dowiaduję się nagle, że mój projekt jest w porządku dziennym. Nikt mnie o tym nie poinformował. Przewodniczący Rady nie poinformował pełnomocników o tym, że taki punkt dzisiaj zostanie wprowadzony do porządku dziennego. Dostałem pismo w odpowiedzi na moje zapytanie, w którym pan przewodniczący informuje, że będzie to na najbliższej sesji Rady. Dzwoniłem do biura Rady, pytałem, sprawdzałem w Biuletynie Informacji Publicznej, tego punktu w porządku dziennym nie było. Po czym nagle ukradkiem ktoś wprowadza go do porządku obrad. To pytam w takim razie państwa radnych z Prawa i Sprawiedliwości.
Jaki jest tutaj tryb prawidłowej legislacji? Czy naprawdę uważają, że 300 osób, które podpisało się pod tym projektem, można sobie zlekceważyć? Można z nich kpić? Bo tak to jest postrzegane. Młodzi ludzie chcieli tutaj dzisiaj być na sesji. A tymczasem co? Ukradkiem punkt do porządku dziennego.
Zniesmaczona trybem procedowania uchwały była też Alina Rzewuska, która zabiegała o to, by powstała Rada Seniorów.
To jest manipulacja, że to jest dyskredytowanie mieszkańców, którzy mają jakiś pomysł na działanie obywatelskie i chcą wspomagać, bo proszę zauważyć, że i jedna, i druga rada jest tylko konsultacyjna, doradcza, nie ma żadnych innych zakresów działania prawomocnego. Są to ciała społeczne, ci ludzie się chcą angażować obywatelsko. Dla nas jest to szok. Powiem wprost i dobitnie, jest to typowe działanie określonej grupy radnych z klubu PiS, które chcą celowo utrącić tą inicjatywę, wiedząc, że w mieście, że w Radzie mają większość jednej osoby, a ponadto utrącają w ten sposób jakąkolwiek inicjatywę obywatelską mieszkańców. Ja, proszę Państwa,
Właśnie, dlaczego?
mam ulotkę z kampanii wyborczej pana przewodniczącego i tu jest bardzo ładnie napisane: Mateusz Cebula skutecznie dla mieszkańców. Panie przewodniczący, my mamy pytanie, jak pan skutecznie chce dla naszych spraw się zaangażować, procedując w ten sposób sesję, która budzi wiele wątpliwości? My nie boimy się uwag pana przewodniczącego, które są naszym zdaniem, delikatnie mówiąc, niestosowne i nieeleganckie. Będziemy walczyć i o młodzież, i o seniorów, bo nas seniorów w Dębicy jest 11 tysięcy.
Radni większością głosów odrzucili wnioski formalne przedstawicieli opozycji o przesunięciu tematu na kolejną sesję. Korzystając z możliwości zapisanej w ustawie, Marcin Łączak w ostatniej chwili wycofał uchwałę z porządku obrad. Przewodniczący Rady Miejskiej Mateusz Cebula argumentował, że w projekcie uchwały były błędne zapisy, a konsultacje społeczne pokazały, że społeczeństwo nie chce powoływania ani Rady Seniorów, ani Rady Młodzieży. Przewodniczący Mateusz Cebula podkreślał, że sam w najbliższym czasie złoży projekt uchwały o powołaniu Rady Młodzieżowej. Pełnomocnik Komitetu Inicjatywy Uchwałodawczej Młodzi dla Dębicy zaznaczył, że dalej będzie walczył o powołanie Młodzieżowej Rady Miejskiej w Dębicy. Pomoc w tej inicjatywie zaoferowali radni opozycji.
Szanowni Państwo, chcieliśmy do Państwa złożyć oświadczenie, ponieważ nasz projekt, byłem zmuszony go wycofać, ponieważ nie został mi udzielony głos, nie zostałem poinformowany o terminie sesji, o tym, że to będzie procedowane w Biuletynie Informacji Publicznej. Takiej informacji nie było. O tym dowiedziałem się na ostatnią chwilę. W związku z tym chciałem powiedzieć, że to nie jest koniec Procedowania tej uchwały i tak się to nie skończy. To nie może być tak, proszę Państwa, że tylko to, co wychodzi z Prawa i Sprawiedliwości, jest dobre, a to, co wychodzi od mieszkańców, jest złe. Młodzi ludzie nie mieli dzisiaj okazji tutaj przyjść, nie mieli możliwości w tej sesji uczestniczyć, totalnie zignorowano ich głos. Chciałem powiedzieć i zaapelować do Państwa radnych z Prawa i Sprawiedliwości. Ja młodym ludziom w oczy spojrzeć mogę, ale Państwo po dzisiejszym głosowaniu już nie. I jeszcze oświadczenia klubu.
Proszę Państwa, po pierwsze w imieniu Klubu Radnych Porozumienie chcieliśmy przeprosić młodych ludzi, bo my nie stanęliśmy na wysokości zadania. Jeżeli były uchybienia prawne, to naszym zadaniem było ich wspomóc i poprawić. Zgłaszaliśmy wniosek o zdjęcie z porządku i przesunięcie na sesję zwyczajną, gdzie po prostu poprawilibyśmy. Oni mają prawo nie znać porządku prawnego. Niestety nasz wniosek przepadł. Przepraszamy wszystkich, którzy się zaangażowali w tą inicjatywę. Miejmy nadzieję, że zaufacie nam Państwo, przynajmniej nam jeszcze raz.
Szanowni Państwo, no tak, mieliśmy mnóstwo argumentów za tym, żeby ta uchwała Młodzieżowej Radzie nie została przyjęta, ale popatrzcie też na Radę Seniorów. Nie było żadnych uchybień w statucie, w uchwale i tak głosami Prawa i Sprawiedliwości ta uchwała została odrzucona. Dlatego my będziemy robili wszystko, żeby te rady powstały i senioralna, i młodzieżowa rada, młodzieżowa, a nie dziecięca, tak jak proponuje przewodniczący Cebula. Będziemy się starali o to, żeby w najbliższym czasie pracować razem z młodzieżą i z seniorami nad tym, żeby te dwie rady powstały i funkcjonowały w naszym mieście.
Trwają prace projektowe dotyczące budowy drugiej części łącznika autostradowego Dębica Wschód. Czy jest szansa w najbliższych latach na realizację tej inwestycji? Na te i inne tematy wypowiadali się podczas konferencji prasowej europoseł Tomasz Poręba i starosta dębicki Piotr Chęciek.
Budowa drugiej części łącznika wschodniego Dębica Wschód to jeszcze plany odległe. Starosta Piotr Chęciek podkreśla, że najpierw należy się skupić na inwestycjach, które są realizowane obecnie.
Musimy myśleć o skończeniu mostu, o budowie jeszcze jednego małego mostku i o budowie też kluczowego mostu w Zawierzbiu w Dębicy, ale oczywiście ten łącznik jest niezbędny, on w koncepcji już powstał i myślę, że no nie będziemy tutaj obiecywać, że to będzie w najbliższych 2 czy 3 latach, ale na pewno będziemy o to zabiegać, będziemy walczyć, będziemy zarówno w ministerstwach, w rządzie, w urzędzie wojewódzkim pana marszałka Władysława Ortyla zabiegać o to, ale pamiętajmy, że pan marszałek ostatnio też przedstawiał koncepcję budowy zjazdu z autostrady w Pilźnie, tak zwanym Pilźnie, które będzie skomunikowane z nową drogą planowaną i też w najbliższej perspektywie budowaną z Jasła do Pilzna i to też są gigantyczne nakłady.
Europoseł Tomasz Poręba podczas konferencji prasowej podkreślał, że to istotna dla rozwoju regionu inwestycja.
Ja sobie nie wyobrażam, bo często jeżdżę przecież z Dębicy do Mielca przez pustynię, no to jest oczywiste, muszę jechać tędy.
samochodem i ja nie wyobrażam sobie, żeby to miało trwać przez kolejne lata, bo uciążliwość dla mieszkańców jest oczywista. Puszczenie zjazdu czy puszczenie dojazdu do autostrady przez osiedle Pustynia, więc mamy tego świadomość. Ja też bardzo mocno też cisnę w Urzędzie Marszałkowskim, żeby jak najszybciej te projekty, które są opracowywane, były już gotowe i żeby można było zabiegać o środki na ich realizację.
W sprawę budowy drugiej części łącznika jest mocno zaangażowany Zarząd Województwa Podkarpackiego i Urząd Marszałkowski.
Prezentacja programu artystycznego, gry i zabawy rekreacyjno-sportowe, konkurs plastyczny i piknik integracyjny. To tylko niektóre atrakcje przygotowane przez Zespół Szkół Specjalnych w Dębicy w ramach Dnia Godności Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną.
Uroczystości, w których wzięły udział władze powiatu, dyrektorzy placówek oświatowych, rodzice dzieci niepełnosprawnych, rozpoczęły się od przywitania gości przez dyrektor szkoły Martę Biłas.
To jest taki wyjątkowy dzień, który się wpisał w tradycję naszej szkoły, bo myśmy po raz pierwszy taki dzień zorganizowali w 2003 roku, więc to już bardzo, bardzo dawno temu. Na przestrzeni tego czasu różne aspekty dotyczące osób niepełnosprawnych zmieniały się na korzyść i mam nadzieję, że dalej tak będzie się działo. Jest to coś wyjątkowego, gdzie osoby sprawne mogą zobaczyć, że te dzieci potrafią mnóstwo rzeczy. Jeżeli nie mają talentu muzycznego, to potrafią pięknie malować. Jeżeli nie mają możliwości intelektualnych, to są świetnymi sportowcami. Więc każdy znajdzie coś dla siebie.
Później sceną zawładnęli wychowankowie placówki. Podczas występu aktorskiego przedstawili sceny o zdrowym stylu życia. Nie zabrakło pokazu zumby, pokazów tanecznych i jazdy na rowerze. Podczas aktorskich scenek była mowa także o spożywaniu zdrowych i regularnych posiłków. Występ teatralny pod kierunkiem swoich nauczycielek uczniowie zespołu szkół specjalnych przygotowywali od kilku miesięcy.
Mamy już tych takich aktorów grających, którzy stanowią naszą bazę aktorską. To są te starsze dzieciaki. I to w sumie to tak wychodzi samo z siebie. Tu pani Ania pisze przeważnie scenariusz, ona jest tą główną reżyserką naszą. No i to wychodzi wszystko w praniu tak naprawdę. No zaczynamy grać, próbujemy, dochodzą dzieci, dochodzą sceny, przygotowania. No to jest takie przynajmniej 2 tygodnie takich intensywnych przygotowań do takiego przedstawienia.
O tym, jak ważne jest to, żeby dzieci niepełnosprawne mogły zaprezentować swoje umiejętności, mówił Piotr Chęciek, starosta powiatu dębickiego.
Jest czas, żeby dzieci mogły zaprezentować to, czego się nauczyły, bo to są czasami proste umiejętności, które rodzicom zdrowych dzieci czasami się nie mieszczą w głowie, że trzeba uczyć takich podstaw życia. A tutaj właśnie w tej szkole, dzięki tym specjalistom, którzy się tutaj zajmują tymi dziećmi, dzięki nauczycielom, wychowawcom i dzięki całej tej atmosferze, która tu panuje, te dzieci Zdecydowane postępy robią w każdej dziedzinie swojego życia, a tutaj dzisiaj wystąpią przed nami na scenie. I też trzeba mieć na uwadze, jaki to jest wielki trud dla nich często opanować rolę.
Jak zapewniał starosta Piotr Chęciek, Dzień Godności już za 2 lata będzie obchodzony w pięknym, nowoczesnym budynku szkoły specjalnej przy ulicy Parkowej.
To wszystkie informacje w dzisiejszym serwisie. Ja się z Państwem żegnam. Do zobaczenia.